Witam, z tej strony Gregor z Cytadeli Gregora i zapraszam was na kolejny odcinek z Majesty dwa, symulatora Królestwa Fantasy, gdzie będziemy grali dzisiaj kolejną misję w celu odzyskania tronu Ardanii. Rozsiądźcie się wygodnie, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję oraz ciekawy komentarz pod filmikiem, a ja zapraszam was do oglądania. Dzisiaj będziemy rozwiązywali problem z, jak widać, kupcami w The Engine of the Commerce.
Good morning, Your Majesty. Still an early riser, I see. I have news for you while we wait for your breakfast. Yesterday, after you retired, I continued negotiation with the head of the local Merchants Guild. Well, the guild is ready to sign a trade agreement with you. Believe me, sire, the kingdom needs this. There are certain concessions that need to be met, but the investment is well worth it. Soon a steady stream of gold will flow into your treasury. Ah, your breakfast has arrived. Well, the details will wait. Bon appetit, sire. Majesty. Your Majesty, to develop trade, you need to build the marketplace first.
Zacznijmy może od targu.
While your peasants are working, send heroes to the port. The Merchants Guild representative is afraid for his safety and refuses to travel alone. The port is located to the northeast of your palace.
No okej. Prawdopodobnie teraz miała być cutscenka, ale chyba coś nie wyszło. No cóż, ściągnijmy sobie pierwszych wojowników i łowców i zostawmy już im coś na targu do produkcji. Choć może jedną wieżyczkę też zostawimy tutaj, tak dla zabezpieczenia. Bo stąd chyba za bardzo nic jeszcze nie będzie przychodziło. Przynajmniej tak mi się wydaje z góry. Ale mogę się mylić.
As you wish.
Jeden łowca na razie wystarczy. Niech już zbiera złoto, a stamtąd będą wychodziły szczury. Cholipka.
Your Majesty is a pleasure.
Po prostu cholipka. Drugi łowca już jest w produkcji.
As you wish.
I pierwsi wojownicy też już wyruszają na drogę.
Where?
Te szczury są irytujące.
I'll take care of it.
Jeszcze tutaj szkielety chodzą. Może coś ten łowca odnajdzie. A odnalazł siedlisko szkieletów.
Więc może akurat nasi wojownicy będą mieli co bić. Bo tutaj doświadczenie zdobywa się nie przez zabijanie, to przez liczbę uderzeń. Jak widzicie, nasi wojownicy nie ubili jeszcze szczura, a już dostają poziom wyżej. Przez to tacy łucznicy po prostu przez samo strzelanie szybciej będą nabijali doświadczenie niż tacy typowi wojownicy.
My knowledge and skill grow, but not today.
Ściągnijmy jeszcze dwóch takich koleżków.
Where does duty call me? My knowledge and
I zwiększymy za chwilę kasę za tą nagrodę.
give me a hand.
Jeden wojownik ucieka, przynajmniej zwiał, zanim go trucizna ubiła. Bo te szczury jednak przez to, że nakładają truciznę, będą irytujące. Przynajmniej dla naszych głównych bohaterów.
Where does duty call me?
Miksturki życia też będą w cenie. Ściągnijmy też gildię złodziei tutaj. I wiemy przynajmniej, gdzie wybudować kolejną wieżyczkę. Gdzieś w tych okolicach, specjalnie na te szczury.
One day I'll
Okej, pokonali tutaj te szkielety.
prepare to die.
Tu się niech przejdą, drodzy łowcy.
In the name of the sovereign!
Dobra, za chwilę tu powstanie wieżyczka. W tym czasie ściągnijmy łotrzycę i extraction.
That's
Bo to jest bardzo przydatne zaklęcie na później. I miejsce dla misiów. Tutaj misie nie są pod ochroną. Przyda się to miejsce zniszczyć, bo inaczej misie będą nas dręczyły.
knowledge and skill grow.
Wieżyczkę wybudujmy tutaj. I łotrzyce już zaczną tutaj działać chociaż trochę. Tutaj za dwieście, żeby odkryć troszeczkę terenu, bo te mapy jeszcze nie są jakoś wielkie, ale później, wie-, ale jednakowoż wiedza na temat okolicy zawsze się przydaje. W szczególności, że jak widzicie, no mgła wojny nie wraca na tereny, które już odkryliśmy.
I'll try my best.
Więc jak już widzimy jakiś teren, to już go widzimy na stałe.
Jeden misiopad, tutaj jest, jest kolejny cmentarz, zniszczmy go od razu. I za ten cmentarz też wystawmy nagrodę. By, zwyczajnie byśmy nie mieli później kłopotów z stającymi bardzo późno lokatorami. Lub śmiertelnymi inaczej, jak to niektórzy wolą określać. Dobra, trochę tych szkieletów tutaj jest. I chyba ta baszta nam padnie.
My ambition has paid off.
No, padła niestety. A jakoś sobie z tym poradzimy. Zwyczajnie wybudujemy nową. Gdzieś nam tutaj się teraz zespełni cmentarz, dokładnie. Z niego możemy werbować naszych poległych herosów.
Help a lady, please.
Na późniejszych poziomach się to przyda z magami, bo oni są bardzo potężni później, ale na początku to są takie papiery, że głowa mała. Ja teraz nie żartuję. Kiedy nasz wojownik na przykład teraz ma siódmy poziom, to na tym równym poziomie będzie miał sześćdziesiąt H P, osiemdziesiąt H P taki mag. Więc tak, to boli. W szczególności dla kogoś, kto akurat lubi granie magami.
I might cook it.
My ambition has paid off.
Dobra, budujemy. Cały asortyment kowala wykupmy. Ułatwi nam to życie i ta baszta im szybciej powstanie, tym lepiej dla tej baszty. Bo ta baszta będzie nas chroniła przed nieumarłymi. A tutaj jak to wygląda? Dajmy jeszcze jedną stówę, to może ktoś się jeszcze zgłosi. A jak się nie zgłoszą, no to już będzie problem. A nie, po prostu wszyscy się rzucili teraz na te misie, jak widać. Sezon na misie otwarty.
My ambition has paid off.
Ale za niedługo też się przyda ogarnąć kapłanki. W sumie już teraz je możemy ogarnąć.
What?
I ta baszta już w akcji jest. Już tutaj spokojnie nam działa. Nie wiem, gdzie nam zniknęło złoto. Przez chwilę mieliśmy więcej złota. Dokładnie trzysta za odkrycie tamtego regionu.
Where's the gold?
Ktoś się na pewno zgłosi.
W szczególności, że już wraca nam trochę złoto dzięki też właśnie kowalowi. Na targu też się troszeczkę zwraca.
Prepare to die.
Pierwsza kapłanka w okolicy już działa. Dobra, ściągnijmy już trzy. Co mi tam?
Where to journey next?
Ulepszmy od razu też tą wieżyczkę, będzie skuteczniejsza na te szczury, które będą stamtąd wychodziły. Łowca ruszył za chęcią złota i przygody. Choć prawdopodobnie głównie złota.
My ambition has paid off.
Wybudujmy też karczmę dla naszych drogich poszukiwaczy przygód.
Try my best.
I ściągnijmy naszą kapłankę z poprzedniego regionu. Bo tak, z Izby Lordów możemy werbować po jednym bohaterze z każdego poprzedniego regionu. Więc teoretycznie możemy później jak wracać do misji. Bo wiem, że możemy ściągać bo lord, bohaterów i lordów, którzy są klasą, która normalnie w danym regionie się nie powinna pojawić. Jest to jakiś sposób na ich levelowanie, jeżeli bardzo chcemy, ale im droższy lord, tym więcej za niego zapłacimy. Więc wybierajcie zawsze, jak zawsze trzeba wybierać mądrze tych lordów. Najlepiej tych najlepszych bohaterów z danego regionu, żeby jednak się faktycznie ich sprowadzanie opłacało, bo można sprowadzić tylko trzech lordów naraz. Dobra, tutaj zapłacimy pięćset za zniszczenie tego siedliska misiów. Okej, tutaj nasi wojownicy sobie radzą. No i strażnica też sobie radzi. Przynajmniej na razie. I możemy ściągnąć tutaj naszą kapłankę z poprzedniego regionu. I jak widzimy, szkielety już tutaj biją. Próbują tutaj trochę nas pobić, ale nie za bardzo im to wychodzi. Dobra, zapłacimy tysiąc za zniszczenie tej miejscówki dla misi. I wprowadzimy miksturę many, dzięki czemu nasi kapłani też będą mieli co kupować dodatkowego. Szkoda tylko, że wojownicy, czyli no klasa, która się specjalizuje w tym, żeby się bić i jest znana z tego, że chce się bić z...
For my toil.
Czy to w ataku, czy obronie, żaden wojownik się jeszcze nie zgłosił. A nie, sorry, przepraszam, jeden się zgłosił.
Karczmy nie możemy jeszcze ulepszyć, ale ulepszona karczma umożliwia, z tego co pamiętam, tworzenie drużyn bohaterów, przez co mogą chodzić w jakichś zes- zorganizowanych zespołach.
A reward
Zapłacimy dwieście za to, żeby ktokolwiek do tego podszedł.
for my toil.
The My ambition has paid off.
Call for protection is heard.
Misio padł. Okej, mamy chyba ochraniać teraz to.
Your Majesty, the Merchants Guild reports that their representative couldn't come. A caravan of donkeys was sent instead. No, no, don't be insulted, sire.
Co?
It's even better this way. It's common knowledge that donkeys are the engines of commerce.
Serio? Jak karawana osłów ma nam pomóc?
Tell the heroes to protect the caravan until it reaches the palace.
Jak karawana osłów ma nam pomóc? A, dostarcza złoto. Okej. Już widzę, jak ma nam pomóc. Ale dobra, jakoś to na razie działa. Wszystko jest na razie w porządku. Zbadajmy jeszcze te ostatnie ciemne krańce mapy. Bo stamtąd zapewne przyjdą do nas jeszcze inni złoczyńcy. Dobra, jeden łowca tutaj się zgłosił. A ten idzie na zakupy, wojownik. Jedenasty poziom. Ładnie. Też nasz lord, z tego co widzę, się przynajmniej troszeczkę wzbogaci. Troszeczkę zdobędzie. Teraz na ochronie teraz tej karawany. Może cały nowy zestaw sobie dzięki temu kupi. Dobra, na razie wszystko działa. Szkielety próbują wychodzić, ale straż ich łapie. No jeszcze są wojownicy w pobliżu. Z całkiem ciekawymi pancerzami nawet.
Protecting your property.
Good news, Your Majesty. Plans and materials for the construction of trading posts were brought with this caravan. The Merchants Guild made an assessment and have marked the places most suitable for trade with their caravans. It's time to make some gold, sire. Build some trading posts in those places.
No dobra. Wybudujmy te trading posty. Za trzysta złotych monet ludzie będą chcieli to ochraniać. A tu co mamy? Kolejne miejsce dla misi. Misie są niebezpieczne. Więc zniszczmy to miejsce. Gdzieś tu jeszcze jest jedno miejsce właśnie dla tych... O. Nie. Ciebie usuńmy.
Na razie zapłacimy stówę, podniesiemy nagrodę za niedługo. Za ochronę też tego trading posta. No, dwieście złotych monet to już brzmi jak coś konkretniejszego. No, wojownik idzie tutaj działać, ale pojawiły się szkielety, więc pewnie gdzieś tutaj też może być cmentarz. Co może być trochę niepokojącą wiadomością. O, tutaj nasza kapłanka też się już zaopatruje. No ma za co w sumie. No ma za co. To na razie wszystko działa. pięćset złotych monet za ochronę tego trading posta. I od razu je ulepszajmy, bo nie dość, że więcej złota, to jeszcze mogą się chronić dzięki temu same. O nie, zombiaki zaczynają tutaj chodzić nam po naszych ziemiach. To bardzo niedobrze. Bardzo, bardzo niedobrze. Wezwijmy rekrutów z Gildii Wojowników, trochę nam pomogą w rozwiązaniu inwazji szkieletów. A tutaj jest kolejne wyjście z kanałów, czyli stamtąd będą wychodziły za chwilę skaweny.
Danger is my middle name.
Lub jak w tej grze są określani szczuroludzie. A ci szczuroludzie mogą być naprawdę irytujący. I też jest taka prawda w tej grze, im więcej dni się tutaj nabija, tym trudniejsi przeciwnicy się zaczynają spawnować. Więc też na to trzeba zwracać uwagę. Serio? Nikt tego jeszcze nie chce ochraniać? Macie siedemset złota i ma być to ochraniane. O nie, zabili nam kapłankę. <laughs> Jakim cudem ty miałaś pierwszy poziom, kapłanko? I have questions. Ja mam serio pytanie, jak to ona osiągnęła, że miała pierwszy poziom dopiero? No zombiaki strasznie wytrzymałe i strasznie mocno biją. Przynajmniej na ten poziom. Ale dobra, kolejny trading post stoi. To go macie mi ochraniać, póki okolica się nie uspokoi. Tą wieżyczkę rozbudujcie. O, my straciliśmy dwie kapłanki. Tak to już jest, jak kapłanki idą bez ochrony w dzicz.
For my toil.
I to tak konkretnie.
Where does duty
Tylko więcej złota się nam przyda. Ale chyba złoto za chwilę nie będzie problemem, bo z tych budynków się wydostają karawany, które dostarczają nam regularnie złoto. O, i kolejny króliczek sobie kica, kicu kic. Kicu, kicu, kic, kic. Dobra, skrześmy te kapłanki. Dajmy im jeszcze jedną szansę.
A reward for my toil.
Dobra, ten trading post stoi. A ten? Ten już stoi.
Well done, Your Majesty! The construction of the trading post is finished. Ah, is there any finer sight than a caravan laden with riches heading to market? The Merchants Guild appreciates your business and cooperation. Now, wherever you go, you shall have the best of their donkeys at your disposal, Your Majesty.
Może zaczniemy tworzyć kawalerię z tych osłów? Nie wiem. Ale ta zła... Ale te karawany złota nam na pewno się przydadzą. I kogo stąd możemy ściągnąć? No na pewno Karella jest już potężniejsza. Może jakiś dzielny wojownik? Okej, już wiemy, jak tego wojownika nazwiemy. Okej, tak nazwiemy naszego drogiego wojownika. Tak, tego lorda chcemy. I otworzyły nam się kolejne dwie misje i pokazują nam, co my musimy chyba zrobić. No, szykuje się coraz ciekawiej. Ale następne misje czekają nas w następnym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zapraszam was także na inne filmiki na moim kanale oraz na Cytadelę Gregora, serwer discordowy, gdzie link znajdziecie w opisie. Bawcie się dobrze, ja będę się żegnał. Na razie!